Jak ktoś z kolegów jest zainteresowany moimi gołąbkami z rozpłodu, to albo trzeba przedzwonić do mnie na podany numer telefonu, ewentualnie czekać, aż zaprezentuję jakieś gołąbki na filmiku. No i tutaj mamy kolejnego samczyka, ale samczyk petarda. To jest jakby linia moich szaleńców w połączeniu na czarne. No super, super te gołąbki też spasowały. O, jakie tu są plecy. Jest przepiękny. Ten gołąbek był w rozpłodzie, ale matka też już jest w rozpłodzie, więc po prostu no nie ma takiej potrzeby, żeby tych samczyków w ogóle mam więcej znacznie, ale nie ma potrzeby, żebym go trzymał. No jakoś ilość miejsc jest ograniczona, też już jest przepierzony do końca. O, całkowicie wypierzony. Także z linii mojego szaleńca i czarnych. Ja sobie jeszcze nachowam. Matka jeszcze przez parę lat będzie płodzić. Kapitalne oko. No przepiękny gołąbek. Idzie do Głogowa. Tam do kolegi hodowcy. O, plecka. Naprawdę jest śliczny. Także dzisiaj wysyłam gołąbki do kolegów. Także zapraszam na prezentację dzisiejszego filmiku. Co tam do kolegów dzisiaj wysyłam, jakie gołąbki. Zapraszam do oglądania. Witam wszystkich na moim kanale. Dziś nadszedł czas na wysłanie gołąbków. Kilku do kolegów. Między innymi ten czerwony dziś będzie wysłany. Wnuczek 901 i zaraz pokażę rodowód. Tam jest z czego się dokładnie wywodzi. 901, ojciec jest 901 synem, a matki rodowód mam. Także o, tu piękny rudzielec też. Na razie jest zarezerwowany, rudy i płowy gdzieś tu jest. A mniejsza o to, łapię czerwonego i będę go wysyłał. Tak więc tutaj dzisiaj będzie wysłany ten czerwony, przepiękny samczyk. Ej, uspokój się. O. Pięknie wygląda, pierzy się ładnie. Właśnie wyrzucił czwartą lotkę od końca, także spokojnie się wypierzy.
Bardzo mocny samiec. Myślę, że kolega będzie miał z niego dużo radości. No, gołąbek jest fajny. Do niego dobrałem samiczkę. Tutaj jest do niego, to jest samiczka do tego czerwonego. Tutaj mamy samiczkę do czerwonego. Trzy lotki do spierzenia. Też ładnej budowy. Mam nadzieję, że stworzą fajną parkę i oby się u kolegi sprawdziły te gołąbki. Przy okazji tutaj pokażę gołąbki z linii Van Luna, bo miałem dużo zapytań. Tu jest pstry 839. Ile on ma? 3-5 lotek do zrzucenia. O. Pierzy się ładnie. Przy czym myślałem, że to jest 100% samiczka. Z Van Luna też czasami takie delikatne samce wychodzą. No ale piękny gołąbek. Pokażę syna Van Luna. Tutaj jest też z Van Luna, bo tam miałem sporo zapytań o te gołąbki. Pstry 3,6. 3,6. O, tak się prezentuje. To też jest samczyk. 3, 6, tak, 4 lotki zrzucone. A tutaj mamy dwulatka. Są to piękne, długie gołębie. Widać, że on ma taką delikatniejszą główkę, one mają. A to już wiadomo, że jest samiec, bo stary. Tak dla porównania. I o, jakie plecy, strasznie długie gołębie, jak ktoś. Także te pstre tak samo, takie dosyć długie wyszły. Ostatnią lotkę wypierzył. O. Na wiosnę gotowy do rozpłodu. Dzisiaj też wysyłam gołąbki z gołębnika rozpłodowego do kolegów, też je tam pokażę. Także idę pakować. No, tak wyglądają. Przy okazji pokażę te pstre. I to jest matka. Tu błędnie w rodowodzie pisze samiec, to jest samica. Jest to córka Router Hugo, czerwonego wnuka Ronalda.
Ronaldo razy córka Karla, a z drugiej strony matka Blue Fire'a, czyli jest to półsiostra najlepszego lotnika okręgu na 60 tysięcy gołębi. Także po półsiostra, bo to jest samica. Tu błędnie piszę samiec, bo jest to taka duża, potężna samica. Także matka Blue Fire'a, wyśmienita samica. Najlepszy lotnik okręgu 2020 to jej syn, 23 razy konkurs w setce, w tym pierwszy, drugi, a z maratonu w 2020 roku pierwszy, drugi, 12. To jest półsiostra i ta matka wywodzi się z drapów Marco i Kopman, a Geles z Kaciusa i Lady Promise, coś takiego. No, także to cały rodowód od strony matki, a jeśli chodzi o ojca, to jest syn mojej 901. Także tu jest ten piękny czerwony. Pakujemy. No i tutaj dla niego samiczka. No, tu jest rodowód od ojca, od Tadeusza Pałki. To jest chyba Ravenstein, półsiostra lotników. No i tutaj teraz przyszła czas na gołąbki z rozpłodu. Pokazywałem Wam jakiś czas temu, że na rozpłód przenoszę moje super lotniczki, samice rozpłodowe, dlatego że skoro one są przenoszone na rozpłód, to ich dzieci, po jednej z nich na przykład miałem 5 synów w rozpłodzie. I nie ukrywam, że jak zostawię jednego, dwa, to będzie wystarczająca ilość. Pozostałych te synowie są do sprzedaży. Tak samo po pozostałych tych moich superlotniczkach. Dlatego dzisiaj tu jeden z synów jest wysyłany, którego wychowałem do rozpłodu, jak samiczka była roczna. Jako roczna matka zrobiła 10 konkursów, potem miała 9 konkursów. Super syn super lotniczki, ale niepotrzebny mi jest w rozpłodzie, bo mam jeszcze jego braci w rozpłodzie. Jednego wziął, ostatnio byli koledzy, jednego wziął kolega, teraz jednego wysyłam też tutaj, w sumie niedaleko na Śląsk, No i oby w nowym gołębniku ładny, zgrabny samczyk z linii sztoli. O, w ten sposób wygląda. Ej, ej, nie wyrywaj się. Piękne oko ma. Super gołąbek, oby tam koledze przyniósł radość, więc tutaj gołąbki, których rodziców przełożyłem do rozpłodu. Z tego rozpłodu wycofuję, no trzeba jakoś zrobić miejsce, bo ilość miejsc jest ograniczona, więc tutaj jest ten samczyk wysyłany do kolegi i zaraz pokażę jeszcze kolejne 3 sztuki, które z rozpłodu wysyłam do kolegów. No i tu kolejny samczyk z rozpłodu. On ma takie charakterystyczne piski. O, koło tutaj głowy. Z moich grytów. I tu białe pióreczko. O, piękny samiec. Już wypierzony do końca. Do parowania taki mręgaty niebieski. Świetnej budowy. Jeszcze się tu dopierza plecy, ale bardzo fajny samczyk. No i czas przyszedł też tutaj na tego kolegę z w sumie wnuczek mojego szaleńca. Matka już jest w rozpłodzie. Kapitalne plecy. Przepiękne, bardzo mocny gołąbek, całkowicie wypierzony. O pięknym oku, przepiękna budowa. Także wycofuję część gołąbków, które miałem wychowane do rozpłodu, ponieważ tam trafią gołębie moje przelotowane lotniki oraz gołębie, które w zeszłym roku zakupiłem późniaki. W tym roku już będą pełnoprawne do rozpłodu, więc trzeba dla nich zrobić miejsce. Z tego powodu tutaj z bardzo dobrym pochodzeniem moje gołąbki wycofuję. Nie są to stare gołąbki. Koledzy gołąb myślę, że przez kilka lat posłużą. No i oby się sprawdziły po nich potomstwo. Także ten przepiękny samiec naprawdę jest super. Myślę, że kolega go złapie w rękę. Będzie zadowolony. Pakujemy. No i na koniec samiczka, bo kolega tutaj 3 gołąbki dostaje. Także tu samiczka.
Ta ma jeszcze 3 lotki do zrzucenia, chociaż tą, o w sumie dwie do zrzucenia, tą wyrzuciła. Pakujemy. Tak się cała trójeczka prezentuje. Na plecy ma ten samiec niesamowite. Tu grytek. O, tak wyglądają gołąbki, które są z rozpłodu wysyłane do Głogowa. Powodzenia, dobry lot. Jak ktoś z kolegów jest zainteresowany moimi gołąbkami z rozpłodu, to albo trzeba przedzwonić do mnie na podany numer telefonu, ewentualnie czekać, aż zaprezentuję jakieś gołąbki na filmiku. Jak się komuś coś podoba, wtedy przedzwonić. Także do usłyszenia jeszcze raz.